<laughs> Adam się ze mnie śmieje, nie właściwie patrzy na mnie z pobłażaniem. Masakra, nie Rupert? My jesteśmy w trasie, jedziemy do Karpacza, ale zanim tam dojedziemy, to planujemy zahaczyć o taką polanę krokusów, która jest w Gorzyńcu. Jest to podobno jedna z większych polan, jaka występuje właśnie w górach. Co prawda nie jest tak okazała jak ta w Dolinie Chochołowskiej, w Zakopanem, ale no podobno też jest, więc ja jestem bardzo ciekawa. Akurat mamy kwiecień, prawdopodobnie mogą te krokusy tam o tej porze kwitnąć. Dlatego chciałabym te krokusy zobaczyć. No to skoro będziemy w pobliżu, no to jest fajna okazja. Jeśli te krokusy tam będą, to oczywiście Wam nagram. No i zaczynamy taki krótki, bo krótki, ale jednak urlop. Jesteśmy kawałek za tak zwanym zakrętem śmierci i idziemy poszukać tej polany krokusów. Tutaj jest taki rezerwat. Zaraz zobaczymy, czy, czy dobrze będziemy chcieli tu zejść. No, jak znajdziemy, to jak znajdziemy, to Wam nagram. E, Co, przechodzimy?
No tak, ale...
Jesteśmy przy skale teściowej i próbujemy tędy zejść. Chociaż mapa pokazuje, że też dalej gdzieś jest zejście do tego rezerwatu. No ale próbujemy tędy. Ale słońce wyszło ładne. Niestety pogoda nam trochę nie dopisuje, bo jest deszczowo i widziałam teraz w pogodzie, że cały tydzień ma być taki kiepski. O, ale ładnie. A Gravi oczywiście w plecaku, bo nie miała chęci, żeby chodzić. Więc ją wpakowaliśmy. Rupert też trochę niechętny był. Myślę, że przez pogodę przyszliśmy za daleko.
No, zaraz, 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 co to się dzieje? Gdzie my idziemy? Nie wiem.
Docieramy, zdaje się, do tych krokusów. Zobaczymy, czy będą. Ale trasa jest tragiczna. Rupert się trochę buntuje, nie chce chodzić. No, co kawałek takie potoki, błoto. Dobra, schowam telefon. Jesteśmy na pomoście, z którego powinno być widać krokusy. I co?
Jesteś zawiedziona, ale
Coś jest. No ale nie jest to fioletowy dywan.
tutaj coś rośnie.
No to co?
I tutaj na dole coś rośnie. I tam jakieś pojedyncze gdzieś.
O, deszcz je popsuł. Na telefonie nie będzie widać. Potrzymaj rękawiczki. O, są krokusy. Niestety deszcz je popsuł.
Ale nie widać.
<laughs> Tu powinny być krokusy, ale nie widać. No,
Takiego wracamy.
no niestety. Ładnego zdjęcia tu się zrobić nie da.
Domek, widziałaś?
Ogólnie wycieczka ciekawa, ale szczerze mówiąc chyba nie warto. Zaczęło lać. Schowaliśmy się pod palta. Rupercik?
Nie ma chętnego.
Gdzie? Nie ma chętnego. Pokaż. O. Dzień dobry. Dzień dobry, myszu. Tak, tak musieliśmy schować psy. Ubrać się, bo grad zaczął sypać nagle. Okej, a ja wyglądam tak. Grawisia jest tu, w plecaku. <laughs> Wyglądam jak jakaś bułka. Śmiesznie. Mam też szal. I z tego tak nie dociągnęłam do końca. No, a Grawisia, jak tylko założyłam na siebie to palto, a musieliśmy się w mgnieniu oka ubierać, bo sypał grad. Zaczął sypać e, grad z deszczem. Już się rozpogadza, ale ja widzę dalej chmury, więc może być z powrotem. No a Gravi, mam wrażenie, że czuje się jak pod kołderką. Ona lubi się zawijać w kołdrę, więc chyba teraz jest jej tak przyjemnie, bo wcześniej się dużo wierciła, a teraz się położyła. Ja sobie tu do niej mogę zajrzeć. I ona normalnie teraz leży i przestała się wiercić, więc chyba nawet jej tak lepiej, bo jej nie wieje i nie pada. Widok z zakrętu śmierci.
Wyszliśmy na poranny spacer. Jesteśmy przy świątyni Wang. Tutaj jest nasz ośrodek za mną.
Wygląda jak świątynia wikingów.
<laughs> Świątynia Wang. I zaraz idziemy na śniadanie. Ale najpierw psy muszą, muszą się wysiusiać. Dzisiaj jest chyba jedyny słoneczny dzień. Reszta dni, z tego co widzę w pogodzie, ma padać, więc nieciekawie. Nie wiemy za bardzo, nie wiemy za bardzo jak, nie wiemy za bardzo co, co dzisiaj pierwsze zrobić, ale chyba pójdziemy na Śnieżkę, a potem to nie wiem co.
Jakie można chodzić? A to
Deszcz trochę nam krzyżuje plany. O, nagram tą świątynię, ładnie wygląda z tej strony.
tutaj wejść, obejrzeć tą świątynię, tak sobie.
No dobra.
A tutaj do góry jest ładnie. Co, idziemy na śniadanie.
Idziemy na śniadanie. Chodźcie, z powrotem pieski. Ale ładnie tutaj jest.
Jest rano. Mi się wydaje, że możemy zejść na Śnieżkę tu szlakiem, co planowaliśmy.
No.
A pogoda zmieni, zrobi się źle, to najwyżej sobie zejdziemy tutaj tym chodniku tutaj.
No dobra. <laughs> Cześć.
Ale ładny widok tutaj jest z okna. Jest takie miejsce. Na końcu korytarza od naszego pokoju jest takie fajne miejsce. Grawisiu, nie, tam nie?
Chodź.
Grawisiu? Się może na siku chce.
Chcesz, żeby jakiś wiking z zagrobu cię ten toporem człapnął? A jak one będą siusiać w tym? Posiusiałem sobie nogawek?
Normalnie. Nie.
No.
No mają otwory na tyłku.
A taki widok masz.
No właśnie tu chciałam podejść. Ale ładnie. No właśnie tu jest najładniej chyba. Jaka tam jest wycieczka, Adaś? Nie. Anomalia grawitacji. Jesteśmy na drodze, która jest pod górkę, a wydaje się, jakby się szło z górki. Nie mamy butelki?
Nosa nie będę kulał.
No ja ją coś pokulała.
<laughs> Adam się ze mnie śmieje, nie, właściwie patrzy na mnie z pobłażaniem, <laughs> że wszystko nagrywam. Zebraliśmy sobie herbatkę w termosie. Jesteśmy padnięci, a jeszcze nie doszliśmy. Właściwie to nie wiem, ile nam zostało. Niby niedużo, ale jest bardzo ciężko się idzie pod górę. I najgorsze, że musimy teraz iść po śniegu. Ja Gravi noszę w plecaku na plecach, a Rupert też się zaczął buntować i nie chce chodzić. Chyba chodzi o śnieg. A ja oczywiście niestety zapomniałam zabrać mu buty. Może byłoby łatwiej.
Idźcie.
O Jezu, jak dobrze bez tego słońca teraz. Słońce strasznie razi. Znaczy dobrze, dobrze, że jest, ale, ale mocno razi w oczy.
Tylko zielone.
Tak?
Rupercik, nie uciekaj. Masakra, nie Rupert? To jest kawałek po płaskim.
sześć kilometrów. Można skręcić na jakiś szlak.
O, czekolada? Super.
Nie wiem, czy to jest cukier do tego bierzesz, mieszadełko potrzebujesz, łyżeczkę potrzebujesz.
Może być.
Zamek ten chujnik widać tam z lewej. Widzisz?
No. Jesteśmy w pokoju, wróciliśmy z trasy już jakiś czas temu, ale wiadomo, trzeba było się ogarnąć. Ech, wróciliśmy zmordowani, trasa na Śnieżkę była trudniejsza niż nam się wydawało. Psy wymiękły, nie daliśmy rady z nimi i nie doszliśmy na Śnieżkę tak naprawdę, doszliśmy tylko do tego domu śląskiego i wróciliśmy sobie innym szlakiem. Im wyżej, tym więcej było śniegu i bardzo też mocno wiało. Teoretycznie się tego spodziewałam, ale jednak pogoda <laughs> mnie zaskoczyła. No, miałam nadzieję, że z psami będzie trochę łatwiej, ale jednak nie. Też mogliśmy się tego spodziewać. No ale gorzej było z Rupertem, bo Adam miał normalny plecak na plecach, w który no psa się nie dało włożyć. Też był dosyć ciężki, bo wzięliśmy, wiecie, karmę, wodę, herbatę i jakieś tam palta przeciwdeszczowe, wiecie, tam kilka pierdół, ale trochę się tego nazbierało, przez co było dosyć ciężko Adamowi i jeszcze noszenie na rękach psa jest ultra niewygodne i bardzo szybko się ręce męczą, a jeszcze idąc pod górę to już w ogóle tragedia. Dzisiejszy widok i dzisiejsza pogoda. Deszcz od rana i podobno ma być tak cały dzień. Jutro tak samo. Także dzisiaj planujemy luźniejszy dzień. Idziemy tylko na zakupy szybkie. Najpierw musimy jeszcze psy wyspacerować, które <laughs> nie wyglądają za dobrze. Psy jednak zostały w domu. Idziemy sami. Szybko. Ale urocze te domki. Pan łoś. Tam jest pan niedźwiedź, wilk, chyba dzik. I pisanki. O, i to jest liczyrzepa? Tak, liczyrzepa. Czytałam legendę o liczyrzepie, bardzo ciekawa. Trochę jak historia z bajki Disneya. Gór nie widać. Karkonoskie tajemnice. Stworek. No.
Oszukała go, uciekła od niego.
Tak jak ten z Pięknej i Bestii.
No. Że tam było w trochę drugą stronę.
Historia...
Bo ona na koniec z nim została, tak?
No, bo się okazał dobry. No bo Bella miała ten syndrom sztokholmski.
Tak? Teoria o księżniczkach Disneya?
Tak.
Tam na górach coś widać znowu. Jeszcze mamy dobre piętnaście minut, jak nic.
Wracamy do auta i taki się widok wyłonił przed nami, którego wcześniej nie było widać. I co, Grausie, idziemy dalej? No chodź. Super. Bardzo ładnie.
<laughs>
Spacer z trudnościami.
Skakanie przez skakankę.
Tak. W ośrodku, w którym mamy pokój, jest też takie miejsce spa. E, właśnie nam pan wszystko uruchomił, więc teraz Wam pokażę, jak wygląda, bo właśnie obeszliśmy. Jest super. Sauna jeszcze nie gotowa podobno. I jeszcze jest na zewnątrz jacuzzi. I tutaj. No tylko tam jest trochę zimno, ale woda w środku jest cieplutka. Wygląda czadowo.